Chcielibyśmy serdecznie zaprosić Basię Gregorczyk w naszej szkole, absolwentkę Norwida. Czy chciałabyś nam troszeczkę opowiedzieć, w jakich latach chodziłaś, może kto był twoim wychowawcą, jaki profil?
Do Norwida zaczęłam chodzić, jak miałam piętnaście lat, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku i moją wychowawczynią była pani Firmanty, u której właśnie się uczyłam języka francuskiego. Teraz nawiązuję właśnie kontakt wzrokowy z panią Firmanty. Możemy pomachać pani Firmanty i chodziłam do klasy lingwistycznej właśnie z językiem francuskim.
Okej, bardzo miło to słyszeć.
Co w ogóle sprowadziło cię do tej szkoły?
Właśnie ta klasa lingwistyczna. Ja zawsze lubiłam uczyć się języków, ale jednego języka szczególnie, języka francuskiego. No i szczerze mówiąc, w Warszawie mało jest takich klas językowych, w których również można się jakoś bardziej skupić na języku francuskim. Jest dużo klas z niemieckim, jest dużo dwujęzycznych szkół niemieckich w Warszawie, ale z tym francuskim jednak jest no, troszeczkę biedniej, można powiedzieć. No i właśnie Norwid oferował taką klasę lingwistyczną z francuskim, więc dlatego tutaj jestem i byłam i bardzo się cieszę, że byłam.
Okej, a mogłabyś nam trochę opowiedzieć o swoich pierwszych wrażeniach po przekroczeniu progu szkoły?
O matko, szczerze mówiąc, to byłam przerażona trochę, bo chodziłam do bardzo kameralnego gimnazjum i w ogóle ta szatnia na wejściu yy, tylko jakby potwierdziła moje przeczucie, że to jest naprawdę bardzo duża szkoła i jestem tutaj taką jedną małą rybką, nic nieznaczącą i czułam się niesamowicie zagubiona. Ale to na szczęście nie trwało długo, bo tak jak przyszłam do Norwida, to nie znałam tutaj ani jednej osoby. Nie miałam naprawdę nawet jednego znajomego w całej szkole, nie mówię, że w klasie. No a wszyscy gdzieś tam jakoś się znali właśnie po podstawówkach. Ja nie znałam zupełnie nikogo. No ale właśnie z, rozpoczynając byciem taką samotną tutaj w szkole, skończyłam Norwida z bardzo dużą ilością znajomych i przyjaciół na całe życie.
Masz może jakieś zabawne wspomnienia z twojego życia w Norwidzie?
Ojejku, jest bardzo dużo. Jest bardzo dużo takich y, wspomnień. Y, na pewno, na pewno angażowanie się w różne y, przedstawienia, czy nawet y, gale rozdania takich Oscarów nauczycielskich y, w, właśnie w Norwidzie. Y, wiem, że jakby miałam masę takich zabawnych wspomnień, ale teraz sobie tak nie potrafię przypomnieć konkretnie jakiegoś jednego. Chociaż jak było, pamiętam jak było Halloween, wtedy byłam w pierwszej klasie, to było właśnie takie pierwsze większe Halloween chyba w szkole, to całą, całą głowę sobie zmoczyłam, bo zgłosiłam się do konkursu jakby wyciąganie jabłek z wody buzią.
I to było, to było dość zabawne wtedy.
Okej, rozumiem. A czy jest może jakaś sytuacja, nie wiem, dobrze napisany sprawdzian, właśnie jakiś konkurs szkolny, który mogłabyś nazwać najlepszym, naj, największym twoim sukcesem?
Największym sukcesem norwidowym.
Dokładnie.
Um, myślę, że matura jest takim, takim egzaminem, właśnie egzaminem dojrzałości i de facto, szczerze mówiąc, w pierwszej klasie, właśnie będąc po takim kameralnym gimnazjum, w ogóle nie wiedziałam za bardzo, że trzeba się uczyć.
Okej.
I nie miałam tej dyscypliny i moja pierwsza klasa to po prostu obfitowa-, jakby była bogata w jedynki i w nieprzygotowania. I pamiętam, że wtedy byłam załamana, że ja sobie zupełnie nie poradzę w tym Norwidzie, ale potem już jakby wpadłam w taki tryb i rzeczywiście zaczęłam lubić się uczyć i bardzo mnie ciekawiło w ogóle, nie wiem, na przykład uczenie się do języka polskiego, nawet czytanie tych wszystkich lektur, język francuski oczywiście. I wydaje mi się, że takim no, finalnym sprawdzianem, który jakoś poszedł mi z sukcesem, to była właśnie matura. Chociaż też to jest po prostu masa stresu, masa przygotowań, niepewności, nieprzespanych nocy właśnie yy, poświęconych na naukę. I myślę, że nawet te jedynki z pierwszej klasy są gdzieś tam moim sukcesem, który mogę sobie wpisać w życiorys, jako że um, nie wiem, przeszłam przez to i wyszłam może nawet jakby na taką lepszą drogę ocenową.
Okej.
A tak poza Norwidem, co uważasz za swoje największe życiowe osiągnięcie?
Ojejku, no zdecydowanie moją pracę teraz. Pracuję w radiu, w Radiu Nowy Świat i tak naprawdę odkąd miałam sześć lat, to chciałam pracować w radiu. Jak miałam sześć lat, to sobie powiedziałam, że będę właścicielką jakiejś stacji radiowej. I, i rzeczywiście jakoś tak dążyłam do tego przez całe swoje życie, ale nigdy chyba nie miałam na tyle odwagi, żeby coś z tym zrobić. I pamiętam, że właśnie trójka zaczęła jakoś tam się rozpadać. Ja wtedy byłam w trzeciej klasie maturalnej i ci, którzy odeszli z trójki radiowej, a trójka jest mimo wszystko bardzo dużym, była bardzo dużym programem radiowym, którego słuchało bardzo wiele osób. Dużo osób właśnie odeszło z trójki i założyło swoje własne radio, Radio Nowy Świat. I oni wtedy napisali gdzieś na Facebooku, że szukają właśnie młodych, niedoświadczonych osób. Ja wtedy byłam w trzeciej klasie maturalnej, nie miałam jeszcze dziewiętnastu lat. I stwierdziłam, że muszę się tam zgłosić. I nagrałam jakieś prowizoryczne demo telefonem. Demo, czyli taki trzydziestosekundowy dźwięk, w którym właśnie prezentuję to, jak brzmi mój głos, o czym mówię. No i nagrałam takie demo. Napisałam list motywacyjny, C V. Pierwszy raz pisałam C V w życiu. No i wysłałam.
Tydzień później na Facebooku napisali, że mają ponad dwa tysiące zgłoszeń, więc zupełnie stwierdziłam, że nie, no w ogóle nie, nie ma sensu, pewnie na pewno, na pewno nie odczytają mojego zgłoszenia. A tymczasem dostałam telefon, że no zapraszamy panią na rozmowę kwalifikacyjną. I pamiętam, że to była niedziela, właśnie kiedy odbywała się ta rozmowa kwalifikacyjna, to weszłam do studia, bo to, ta rozmowa kwalifikacyjna odbywała się w studiu radiowym i siedzi czwórka najlepszych radiowców w Polsce. Mann, świętej pamięci Krzysztof Łuszczewski, Magda Jeton i Ania Krakowska. I po prostu moje palpitacje serca wtedy, tego się nie da opisać. Ja po prostu siedziałam przy tym mikrofonie, bo to było również przed, przez mikrofon, żeby sprawdzić, jak, jak się czuję przed mikrofonem. To y, jedyna myśl w mojej głowie to, było, to była taka, że po prostu moje serce słychać y, pewnie w mikrofonie i pewnie słyszą to w słuchawkach. Ja w ogóle pierwszy raz jakoś mówiłam do takiego bardziej porządnego, profesjonalnego mikrofonu. No i ile ja głupot palnęłam na tym przesłuchaniu, to tego się nie da powiedzieć. Po prostu śmiałam się non-stop i byłam pewna, że mnie nie przyjmą. No ale jakoś tak się potoczyło, że mnie przyjęli i jestem tam teraz, prowadzę audycję własną z właśnie muzyką francuską, bo we Francji i we francuskim zawsze byłam zakochana. Prowadzę audycję podróżniczą, prowadzę, przez, jaki, przez pewien czas prowadziłam duet z Manem, właśnie z Wojciechem Manem i generalnie robię dużo rzeczy na antenie, robię materiały reporterskie, prowadzę wywiady i naprawdę jestem dumna z tego, że mi się tak udało i też na pewno Norwid mi w tym pomógł.
Okej, bardzo miło to słyszeć. A w życiu szkolnym często pewnie spotykałaś się z nowymi zwrotami, jakimiś powiedzonkami używanych przez nauczycieli.
Mhm.
Czy jest może jakieś takie powiedzenie, zwrot, być może z języka francuskiego od profesor Firmanty, które zapadło ci w pamięć aż do dzisiaj?
To pani Firman to o tym nie wie, ale właśnie się dowie w pierwszej klasie w liceum pomagałam właśnie mojemu koledze z klasy pisząc kartkówkę i <laughs> powiedziałam mu, żeby napisać, zapytał się mnie, jak jest praca, ja powiedziałam travail. No i on zamiast travail napisał brawaj <laughs> przez by i, i oczywiście dostał zero punktów. Um, Ale do końca, do końca Norwida, jak wchodziliśmy na francuski, to mówiliśmy sobie brawaj i to było takie jakby pomiędzy, pomiędzy nami śmieszne zdanie. A jeżeli chodzi o śmieszne zdania czy jakieś słówka wypowiedziane przez nauczycieli, um, zapamiętałam z lekcji fizyki prędkość światła pendolino. Zupełnie nie wiem, co to znaczy do dzisiaj, <laughs> ale, ale pamiętam prędkość światła pendolino.
Okej.
Jakie były najczęściej stosowane przez ciebie wymówki, kiedy na przykład nie miałaś pracy domowej albo oskarżano cię o coś?
Um, ja byłam dość szczera mimo wszystko i jak się nie przygotowywałam do lekcji, to albo na początek próbowałam udawać, że się przygotowałam i gdzieś tam na kolanie zrobić szybko pracę domową, albo um, no nie wiem, jakoś próbowałam po prostu sprawiać wrażenie, że jestem przygotowana, a jak już wyszło na to, że jestem nieprzygotowana, nieprzygotowana, no to mówiłam, że po prostu no nie umiem i, i tyle. Nie, nie stosowałam jakichś wymówek w stylu, nie wiem, złamałam długopis. Nie, nie było takich raczej.
Okej. Okay. Pewnie każdy z nas bardzo chciałby wiedzieć, którzy nauczyciele najbardziej zapadli ci w pamięć z twoich lat licealnych.
Um, no oczywiście pani Firmanty, pan Dariusz Masny, pamiętam przecież lekcję chemii, gdzie podpalałam sobie palec na, <laughs> na chemii. To pamiętam do dzisiaj, chociaż chemię miałam tylko pół roku. E, pamiętam pana od fizyki, pamiętam e, panią od historii, panią Czyżewską, pamiętam panią Samojluk od W O S u, pamiętam pana Żaka od, mat- od, od matematyki, e, panią Wójcik od języka angielskiego.
Mhm.
Tak naprawdę y, jeszcze oczywiście pani Wasilewska. To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo my nie mieliśmy pożegnania, bo jestem tym nieszczęśliwym rocznikiem, który po prostu wyszedł ze szkoły, myśląc, że wróci do niej za dwa tygodnie. No ale nie mieliśmy nawet, um, nawet żadnego pożegnania z nauczycielami. No i ja bardzo lubiłam panią Wasilewską i o tyle jak y, z panią Firmanty miałam kontakt i jakoś tam mogłam się jeszcze pożegnać z panią Firmanty, to z panią Wasilewską nie miałam takiej możliwości. To stwierdziłam, że napiszę jej taką pocztówkę z podziękowaniem. I właśnie wysłałam jej pocztówkę i też mi odesłała pocztówkę i to było y, bardzo, bardzo miłe. I myślę, że jest dużo nauczycieli, których pamiętam. Myślę, że jest dużo nauczycieli, których y, zapamiętam i których pamiętam teraz.
Na pytanie zadają, zadawane absolwentom dotyczące tego, co wynieśli ze szkoły, najczęściej odpowiadają numerki z szatni. W twoim,
Mam trzy.
w twoim przypadku, co oprócz tych trzech numerków wyniosłaś z Norwida?
Um, wyniosłam przede wszystkim ciekawość świata, bo tak jak właśnie mówiłam na początku, jak przyszłam do liceum, to byłam zupełnie nieokiełznana. Ale później Norwid nauczył mnie, że właśnie nauka jest w sumie fajna i rzeczywiście nauczy, Norwid nauczył mnie takiej ciekawości um, do otwierania książek, do uczenia się czegoś. No i poza taką wiedzą, która też jest ważna, bo uważam, że Norwid naprawdę nauczył mnie wiele i jakby ta wiedza chociażby, którą wyniosłam na przykład z lekcji historii czy z W O S u, jest raczej ponad mm, przeciętna. Jakby no mimo wszystko to, to właśnie dzięki Norwidowi. Uważam, że to jest niesamowicie ważne, tym bardziej w pracy dziennikarza.
To Norwid nauczył mnie właśnie takiej dyscypliny, angażowania się przede wszystkim też, bo jakoś tak wyszło, że zawsze się angażowałam w sprawy um, jakieś, nie wiem, samorządowe albo w organizację czegokolwiek. No to wydaje mi się, że właśnie przede wszystkim takiej dyscypliny, która bardzo mi pomogła, bo byłam w zupełnym rozgardiaszu i bałaganie. Chociaż pani Firmanty też pewnie nawet teraz powiedziałaby, że nadal jestem. Ale, <laughs> ale nauczyłam, właśnie Norwid nauczył mnie takiej dyscypliny. No.
Okej, czyli bardzo tak, można powiedzieć, poważny temat, prawda?
Bardzo.
E, Okej, ale schodząc troszeczkę na śmieszniejsze tematy, jaka była twoja największa wpadka w Norwidzie? No i oczywiście, jeżeli chcesz o niej mówić, prawda?
Moja, moja największa wpadka. Ojejku, trudne pytanie zadałeś. <laughs> Muszę chwilę pomyśleć nad tym, ale taka największa wpadka? Chyba jak pomyliłam nazwiska y, nauczycieli. Pamię- <laughs> Albo y, nie, pamię- pamiętam, że to były właśnie Cyprianki, czyli y, ta gala rozdania takich Oscarów y, nauczycielskich, można powiedzieć. I czytając nagrody i wymieniając nominowanych, przeczytałam same nazwiska. Nie mówiłam na przykład pan profesor, <laughs> tylko po prostu przeczytałam same nazwiska. I jeden nauczyciel wstał i powiedział po nazwisku to po I, i ja w tym momencie po prostu się zapadłam pod, pod siebie, to, to to pamiętam.
Okej.
Czy było coś, co cię zawsze zastanawiało, intrygowało w norwidowskiej rzeczywistości?
Bardzo mnie interesowały podziemia norwidowskie, bo wiem, że takie są. I widziałam tylko schody do tych, do tych korytarzy pod nami. Ale pamiętam, że mój kolega raz był poproszony przez wuefistę, żeby poszedł z nim i przyniósł, <clears throat> i przyniósł piłkę właśnie z tych podziemi. To wszyscy mu zazdrościliśmy, że poszedł do tych podziemi, bo ja tylko wiem, że takie istnieją, ale nigdy tam nie byłam i widziałam schody. To to mnie zawsze intrygowało, um, kogo tam więzimy w tych schodach, znaczy w, w tych korytarzach podziemnych.
Rozumiem. A czy jest jakaś może chwila, która mogłabyś, y, którą mogłabyś nazwać w Norwidzie najszczęśliwszą?
Ojejku, najszczęśliwszą. Było dużo szczęśliwych momentów w Norwidzie.
I wybranie takiego jednego momentu jest bardzo trudne, chociaż pamiętam, jak odbieraliśmy świadectwa, też w rygorze właśnie sanitarnym, to pamiętam, jak żegnaliśmy się z panią firmanty, która wydawała nam te świadectwa. I tak naprawdę wtedy pierwszy raz spotkałam się ze znajomymi od czasu pandemii, bo to chyba było ze dwa, trzy miesiące właśnie po wybuchu pandemii. To to była taka szczęśliwa, ale zarazem smutna chwila, że wszyscy się żegnamy i, i widzimy się w tym samym miejscu, do którego już nie wrócimy, ale to też było takie szczęśliwe. Każdy mówił o tym, jak mu się tam losy potoczyły, na jakie studia się dostał, nie dostał, na jakie studia składa papiery, bo niektórzy już właśnie wiedzieli, że się dostali, niektórzy jeszcze nie. Um, Jak tam się w ogóle nam potoczyło w życiu. To to było takie szczęśliwe, ale zarazem takie melancholijne. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli, ale myślę, że to jest oksymoron, który jakoś się dopełnia.
Gdybyś miała możliwość przenieść się w czasie albo wysłać taką pocztówkę w przeszłość, co powiedziałabyś sobie z czasów szkolnych?
Mhm. Żebym może trochę się uspokoiła. Żebym tak nie biegała, nie zamyślała się na lekcjach, żebym rzeczywiście więcej czasu poświęcała na, na te lekcje. Mimo wszystko jakoś tam sobie gospodarowała na nie czas, bo to było tak, że w drugiej i w trzeciej klasie liceum, kiedy rzeczywiście już tak bardziej wzięłam się za naukę, to, to wyglądało tak, że wychodziłam ze znajomymi po szkole i siedziałam z nimi do dość późnych godzin, później wracałam do domu i się całą noc uczyłam i nie wiem, chodziłam spać na przykład o drugiej.
Okej.
To wtedy bym powiedziała, powiedziała sobie, że jednak sen jest ważny i teraz doceniam to, że sen jest ważny i, i jednak nie można całe, całego liceum przejść z podkrążonymi oczami.
Rozumiem, czyli to powiedziałbyś sobie, prawda? A gdybyś miała parę zdań powiedzieć obecnie uczącym się uczniom, jakiś, można powiedzieć, mądrość taką ludową, prawda, którą też chciałabyś mieć na początku.
Tak. Mhm. Um, z czasem nauczyłam się, że wszystkie takie głupie zdania i prawdy moralne są prawdziwe. I z czasem nauczyłam się, że to wszystko właśnie, że te wszystkie takie truizmy są rzeczywiście ważne i bardzo oklepane zdanie być sobą. Ale naprawdę nie miejcie takiego wrażenia, że musicie coś zrobić, że musicie iść na jakieś konkretne studia, że musicie ubrać się w konkretny sposób. Po prostu bądźcie w stu procentach sobą i nie bójcie się opinii innych, bo to jest wasze życie. I to brzmi właśnie tak bardzo oklepanie, ale myślę, że dużo czasu zajęło mi też zrozumienie tego, że ja mogę iść w stronę, w którą chcę, mogę zająć jakieś stanowisko na dany temat, nie muszę wcale siedzieć cicho i sprawiać, żeby wszyscy mnie lubili.
Bo słuchajcie, nie jesteście zupą pomidorową, nie wszyscy was muszą lubić i nie wszyscy zawsze będą was lubili, a warto jest mieć swoje zdanie i jakoś się wyróżniać sobą.
A propos ludzi, którzy cię lubią, zostały ci z Norwida jakieś przyjaźnie?
Bardzo dużo. Właściwie to no mam teraz przyjaciół również na studiach i w pracy, ale poza studiami i pracą to mam przede wszystkim znajomych z Norwida. Znajomych, ale też przyjaciół. No, moja naj, moje najlepsze przyjaciółki przecież są z Norwida. Um, znajomości nawet z młodszych klas. Cały czas jakoś się tam spotykamy i, i no głównie bazuję na tych znajomościach w Norwidzie.
Okej. A czy jest może coś takiego, którego, co chciałabyś nam przekazać? Bo to właśnie mówię to na przykład, nie wiem, coś, co po prostu uważasz, że chciałabyś opowiedzieć od siebie na przykład.
Um, a jak, jakoś tak bardziej konkretnie,
Konkretnie, nie wiem, może mieliście jakieś śmieszne przezwiska na nauczycieli, może między sobą mieliście jakieś takie żarty norwidowskie. Konkretnie, które można byłoby opowiedzieć tylko i wyłącznie w naszej szkole, że nie...
które można by było opowiedzieć, <laughs> to jest ważne, to jest ważny punkt.
E, tak, e, które na przykład są, są aktualne tylko i wyłącznie w naszej szkole, że żadna szkoła nie może się tym pochwalić.
Na pewno mamy dużo, no był taki żart, że mamy dużo ptaków i ornitologów wśród nauczycieli, ponieważ no, duża część nazwisk naszych nauczycieli właśnie bazuje na um, nazwach ptaków.
Mhm.
No i pamiętam, że to, to, to był nasz żart. Albo ojejku, e, pamiętam jak kiedyś spóźniłam się na lekcję i zobaczyłam, że mamy jakieś zastępstwo i podchodzi do mnie taka zabiegana koleżanka z klasy, mówi: Basia, gdzie mamy lekcję? E, Ja właśnie przeczytałam na, jakby na spisie zastępstw, zastępstw, że mamy w jakiejś tam konkretnej sali. I y, znacie na pewno taką aplikację jak Dojadę. To ja wtedy po prostu byłam w takim amoku, że się spóźnię na tę lekcję, że zamiast patrzeć po drzwiach, która to jest sala, to, zaczęła, to odruchowo po prostu y, odpaliłam jak dojadę i zaczęłam wpisywać tam numer sali. Um, to to jest takie wspomnienie, które um, gdzieś tam teraz pamiętam, ale może y, jak mnie jakoś nakierujecie, to może mi się przypomną jakieś inne.
Okej. Może ty, Gabrysia, chciałabyś coś zapytać?
A wydaje mi się, że wyczerpałaś moje tematy. Tak.
Dobrze.
Okej. No okej.
Chyba nie.
<laughs> W porządku.
To w takim razie serdecznie chcielibyśmy ci podziękować za poświęcony czas.
Dzięki wielkie.
I to na tyle.